Jaryszów w akcji. Cała społeczność ruszyła na pomoc Wojtkowi. Aby wesprzeć chłopca w walce z chorobą, mieszkańcy zorganizowali wyjątkowy festyn charytatywny. Od godziny 15 w sali sportowej czekały domowe wypieki i mnóstwo atrakcji.
Chłopak walczy z ostrą białaczką, dlatego też postanowiliśmy jako całe sołectwo wesprzeć go w tej trudnej walce.
Nie wiedzieliśmy, dlaczego on po prostu opuszcza szkołę i jak nasza wychowawczyni to nam powiedziała, to był taki no szok.
Serce do akcji włożyli m.in. uczniowie z klasy i szkoły Wojtka, ich rodzice, a także sołectwo i koło gospodyń wiejskich.
Napiekliśmy dużo ciasteczek jako rodzice z klasy. Mam nadzieję, że przynajmniej swoją cegiełkę jakąś dołożymy. Będzie też msza w intencji odzyskania zdrowia Wojtka i będzie po tej mszy też można złożyć ofiarę.
Tutaj nigdy nie brakuje ludzi, dobrych ludzi, którzy przychodzą, którzy po prostu chcą pomagać w jakkolwiek najmniejszy sposób, ale zawsze oni są. Dlatego ja uwielbiam z takimi ludźmi, mimo że nie jestem stąd, przyjeżdżać tutaj, współpracować, pomagać, dawać to, co mamy w sobie najlepsze, tak? Po ludzku po prostu pomagać.
Zorganizowana została także zabawa w szukanie malowanych kamyków, która zaangażowała mieszkańców pobliskich miejscowości.
Nasz lokalny przedsiębiorca, firma Transcom, zaproponowała, że za każdy znaleziony kamyczek wpłaci do dzisiejszej puszki 1000 zł. Także już na ten moment zebraliśmy ponad 10 tysięcy złotych.
Dzięki solidarności mieszkańców festyn stał się wyjątkową atrakcją, w którym dobra zabawa była jednocześnie wielkim wsparciem.
Wojtek zawsze był dobrym przyjacielem, dało się z nim fajnie pobawić, porozmawiać. Zawsze był dość cichy, ale radosny.
Koleżeński, miły, pomocny. Znam go od dziecka, bo chodziłam już z nim od przedszkola tak naprawdę i no on był tak naprawdę pierwszym moim kolegą.
Małym krokiem dla nas naprawdę zafundować potrzebującemu duży krok do osiągnięcia jego celu i to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim.
Ci, którzy nie mogli wziąć udziału w wydarzeniu, wciąż mają szansę pomóc. Wsparcie finansowe można przekazać poprzez wpłatę na konto fundacji lub odpisując 1,5% podatku. Każda złotówka ma pomóc i przybliża Wojtka do zdrowia.